Do you think we can be better? Do you think we can be better? Do you think we can be better?
Dobre utro, <laughs> dobry dzień. Cześć kochani, właśnie przed chwilą wstałam i zaraz będę się przygotowywać do dzisiejszego wesela yy, mojego brata. Będzie dzisiaj wesele, że hej, bułgarskie wesele. I tak, na wesele idę sama, jakby ktoś się zastanawiał. Więc mam nadzieję, że będzie fajna zabawa. Będzie Ola i Kuba, będzie jeszcze inny taki mój kuzyn ze swoją dziewczyną, więc tak, będą, będą fajni ludzie <laughs> z nas. Od nas po, z Polski będzie taka reprezentacja Polski, tak myślę, za dwadzieścia osób, a resztę to będzie całkiem wszyscy rodzina bułgarska, e, bułgarskie zwyczaje, bułgarski taniec na początek, bułgarska kuchnia. No i e, zobaczymy, jak to będzie. Na pewno będzie ciekawie.
We've gathered today to celebrate the union of one young family.
Приемате ли за своя законна съпруга?
And you, Pavel, do you accept as your lawful wife? Da. Dear family, your future is in your own hands.
Формация настроение.
Mesečina otkrila, gde je tama pokrila, pesmu, igru, muziku, što sviramo u zoru. Neka svako zna šta je pesma ta, kad se noge umore, da pevamo do zore. O, opa, cupa, neka svako srce lupa, da zavrte krajine,
No i po weselu było naprawdę wzruszająco i fajnie. I jest teraz czwarta trzydzieści, więc bardzo późno. I ja szybko zmywam makijaż i idę spać, ponieważ jutro czeka nas e, następny dzień atrakcji. Jutro będzie impreza w basenie, e, więc na pewno będzie fajnie. No dobra, to uciekam spać i do zobaczenia. Hej, jestem właśnie w Burgas, to jest nasz przedostatni dzień w Bułgarii. E, I tak, po weselu troszkę nie nagrywałam, troszkę chciałam odpocząć od vlogowania i mieliśmy taki leniwy dzień nad basenem, a dzisiaj właśnie, czyli dzisiaj jest niedziela, a wróciliśmy do Burgas i dzisiaj po prostu sobie tak chillujemy, poszliśmy na przepyszny obiad, naprawdę przepyszny. I co jeszcze? I później zameldowaliśmy się w hotelu, zostawiliśmy tam rzeczy i postanowiliśmy pójść na plażę. Ja się tak przeszłam tutaj sama. Teraz troszkę pada deszcz, więc jest mniej turystów, a ja wykorzystuję to i robię jakieś zdjęcia i filmy. I tak, i dzisiaj pewnie będzie właśnie taki fajny, podsumowujący wieczór z winem gdzieś na plaży. A jutro wieczorem mamy lot powrotny do Warszawy. Stamtąd musimy się jakoś przemieścić do Trójmiasta, ale o to będziemy się martwić później. Dzień dobry. Lub w sumie dobre utro po bułgarsku. To jest nasz ostatni dzień tutaj w Burgas w Bułgarii. Co jest? Bierzemy plecaki i wyruszamy.
Nasze miejsce na śniadanie. Kebab. Właśnie jesteśmy w centrum Nesebaru, jesteśmy po śniadanku, po naszych kebabach. Ostatni dzień. Eee, zaraz gdzieś chyba pójdziemy na plażę, ale przedtem jeszcze na jakąś kawkę i w sumie pogoda jest ładna, nie ma tego deszczu. Eee, I o dziewiętnastej mamy, mamy już lot.
Czy ktoś w ogóle...
Hej, właśnie jesteśmy na plaży e, w Burgas, relaksujemy się. E, wszyscy chcą iść coś zjeść, chociaż ja nie jestem głodna. <laughs> E, I później łapiemy autobus i lecimy na lotnisko. W sumie jest całkiem sympatycznie. Po deszczu ani śladu. E, po prostu robimy sobie zdjęcia tutaj i doceniamy ostatnie chwile z ciepłą pogodą i z morzem. Podaj dalej. To lukiem urodzony jest. Ma stać, ma stać, ma stać.
Pociąg Kolei Mazowieckich ze stacji Warszawa Lotnisko Chopina wjedzie na tor czwarty, przy peronie drugim. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi Platform two.
Idę zbliżyć do krawędzi peronu. Co się dzieje ze mną? Pozwól mi się zbliżyć do krawędzi peronu. Nie można tego robić, dlatego chodź to zróbmy.
Hej, właśnie jesteśmy w, na stacji w Modlinie, wylądowaliśmy, e, wróciliśmy z Bułgarii. <laughs> Mówię chyba nie po kolei. E, więc tak, wróciliśmy z Bułgarii, wylądowaliśmy i jesteśmy na stacji w, Lubli-, e, w Modlinie. <laughs> Tak powinno być poprawnie. Mm. Mieliśmy jakąś dziwną akcję z biletami w autobusie i koniec końców pojechaliśmy za darmo, e, więc też ciekawie. A teraz czekamy na pociąg, który będzie o dwudziestej trzeciej trzydzieści i o trzeciej w nocy będziemy w Gdyni nareszcie. Tu jakiś jeden odjeżdża, ale to nie nasz, mam nadzieję. <laughs> Więc czekają nas jeszcze jakieś trzy cztery godziny w pociągu. A mam nadzieję, że miną nam szybko i bezproblemowo, a później jeszcze trzeba będzie pomyśleć, jak się dostać do domu. I tak zakończymy naszą wyprawę. Zimno. O.
Jest z nami Gosia, jest z nami Kuba, nie ma z nami Wojtka. Gdzie jest?